Hej, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Vlogu, którego miało nie być, ale korzystając z okazji, że mam chwilę, żeby coś nagrać, to nagram wam bardzo, bardzo króciutkiego vloga z miejsca, w którym się znajduję. Jesteśmy na Węgrzech, w miejscowości Abadsalok, Abdaszalok, coś w ten deseń. <laughs> Powiem wam, napiszę wam tutaj nazwę na dole, bo nie do końca się w tym orientuję. Jest ogromny upał, jest czterdzieści stopni, jest przepiękne, bezchmurne niebo, słuchajcie. A my jesteśmy w miejscu, gdzie świat zatrzymał się, można powiedzieć chyba w końcu, na końcówce lat dziewięćdziesiątych, czy coś w tym stylu. Ja wam tu za chwilę pokażę, jak to wygląda poza <laughs> naszym ogródkiem, bo muszę sobie otworzyć bramkę, ale jest dosłownie przepięknie. Jest przepięknie, jest droga, po której prawie w ogóle nie jeżdżą samochody. Jest zabudowa, której u nas już nie ma, można powiedzieć. Nie ma już czegoś takiego u nas. Ale w tym wszystkim ludzie mają panele na dachu <laughs> i są wszelkie dogodności w środku, czyli macie klimę, my mamy dwie łazienki, jest wszystko, wszystko, co potrzebujecie, ale na zewnątrz ten czas się tutaj zatrzymał. To jest coś pięknego, coś, co mnie się podoba ogromnie i z czego cieszę się najbardziej. Że tak to właśnie wygląda, sielsko, anielsko, tak, że można tutaj cudownie wypocząć. Powiem wam, gdyby nie fakt, że jesteśmy tutaj tak krótko, to na pewno można by było tutaj mm, zobaczyć więcej. A tak naprawdę my skupiamy się nad tym, żeby wypoczywać nad y, jeziorem, bo mamy tutaj jezioro. Woda w jeziorze jest turbo cieplutka, mm, bardzo długo jest w ogóle płytko, słuchajcie. Metr dwadzieścia jest chyba jeszcze, no dobrych, będzie koło dziesięciu metrów od brzegu. Miejscówkę znalazł mój niezawodny jak zawsze <laughs> mąż, słuchajcie. Na niego zawsze można liczyć, jeżeli chodzi o takie wypady. Popatrzył wszystko, gdzie tu jest co fajnego dookoła. Ym, są tutaj, nie wiem, czy jest więcej. My byliśmy w dwóch restauracjach. Jedyne, co nam właśnie tutaj te, to jedzenie nie do końca nam odpowiada, to nie są nasze klimaty. Raz, że jest bardzo tłusto, a dwa, to nie jest tak doprawione, jak my lubimy. My jednak lubimy, jak to jedzenie jest takie bardziej <laughs> wyraziste, mocniej doprawione. Tutaj to jest takie mm. Moja rodzinka w ogóle pojechała do zoo, ja zostałam, znaczy połowa mojej rodzinki, Robert z Kubą pojechali do zoo z resztą ekipy, a ja zostałam z synem przyjaciółki i moją Blanką, która jeszcze śpi, słuchajcie. Ona chyba dopiero dzisiaj odsypia tak naprawdę <laughs> wszystko, bo jest już w pół do jedenastej, a ona nadal śpi, a codziennie dosyć wcześnie wstawała i chyba po prostu potrzebuje odespać, Mm, ja zaraz tam pójdę jeszcze trochę poogarniać w środku. Domku Wam nie będę pokazywać, bo po pierwsze nie jesteśmy w nim sami, nie są tylko nasze rzeczy i nie chciałabym, żeby ktoś poczuł się źle z tym, że chodzę po pomieszczeniach, w których są jego rzeczy. Ale domek jest całkiem fajny. Są cztery pokoje, w tym dwie sypialnie dwuosobowe, jedna sypialnia trzyosobowa, jedna sypialnia czteroosobowa. Co jest mniej fajne i nie każdemu się to sposoba, nie spodoba, to jedna sypialnia jest przechodnia. Nam to totalnie nie przeszkadza. My jesteśmy tutaj, na tyle się znamy i na tyle nie mamy z tym problemu, że nam to nie przeszkadza. Są dwie łazienki. Jedyny minus w łazienkach nie ma zasłon prysznicowych, niestety. Ale to jest chyba taki jedyny minus. Jest całkiem dobrze wyposażona kuchnia, spory przedpokój, wiatrołap i tam są też dwie kanapy, gdzie ewentualnie można, można spać. <laughs> I powiem Wam, całkiem fajny. Dom jest też wyposażony w klimatyzację. Nie wiem, czy o tym wspominałam. Nagrywam z ręki, będzie mnie trochę trzęsło i będę Was przestawiać, ale trudno już. Bardzo duży ogródek. Na ogródku macie grilla, macie kociołek. Zaraz Wam to może pokażę. Na ogrodzie macie grilla, macie ten węgierski kociołek, gdzie możecie sobie zrobić gulasz. No ja to się nawet zastanawiałam, czy nasze te słynne prażonki by się dało tutaj zrobić. Spójrzcie, przepiękny kociołek, ale prażonek by się w nim nie dało zrobić, bo nie ma przykrywki, chyba że coś byśmy tutaj z dziewczynami wymyśliły. Przepiękne krzesełka. Wszystko to jest w pełnym słońcu, więc wiecie, to jest na taką wieczorną biesiadę absolutnie w ciągu dnia. Tutaj jest jeszcze jakiś taki trojak z żaróweczką. I przepiękne drzewo w środku ogrodu. Może tak Wam pokażę, bo też nie chcę pokazywać. Tam mamy jeszcze porozwieszane prywatne rzeczy na sznurkach i to nie o to chodzi. Wezmę sobie może klucz od furtki i pokażę Wam tutaj kawałeczek okolicy, ale dosłownie taki kawałeczek, bo nie chcę też dzieci zostawiać samych w domu. Powiem Wam, że fajne jest to, że furtka i brama są zamykane na klucz, więc jest to taka na pewno większa, większe bezpieczeństwo. I tak, moi drodzy, wychodzimy sobie od nas z domku, z naszego ogródka i spójrzcie na to. Sielsko, anielsko, przepięknie bym powiedziała. W tamtą stronę idziemy nad jezioro, tam zaraz skręcamy w lewo. Byłam przedtem z drugiej strony, można ten dom obejść dookoła. Tutaj ktoś jedzie, może nie będę nagrywać. No nie wiem. Przepięknie, słuchajcie, jest przepięknie, naprawdę. Czas się zatrzymał, spójrzcie sami, czas się zatrzymał. Piękna węgierska wieś, <laughs> tutaj przynajmniej, nawet jeżeli jesteśmy w mieście, to tutaj jest przepiękna węgierska wieś. Spójrzcie na to, tutaj nawet nie ma drogi asfaltowej, jest zwykła droga, nie chcę wiedzieć, jak się tutaj wjeżdża, jak poleje deszcz. <laughs> A tam spójrzcie, w tej wsi panele fotowoltaiczne na dachu, czyli nie jest, nie, nie tak, że miejsce zapomniane przez Pana Boga. Tutaj jeszcze nie byłam, idę z wami pierwszy raz.
Zobaczmy, co tutaj jest. Stąd wyjeżdżają ludzie na rowerach, więc też ktoś tutaj musi mieszkać. Idę tylko kawałeczek, bo powiem wam szczerze, że moja Blanka jeszcze śpi i nie chciałabym, żeby się bała, jak wstanie. Ale spójrzcie, jak tu jest pięknie. <laughs> Naprawdę, ja się czuję jak na zapomnianej wsi, na miejscu, gdzie, w miejscu, gdzie czas się tak naprawdę zatrzymał. Słuchajcie, no coś pięknego. Mega mi się tutaj podoba. Mega. Pierwszy raz się tutaj zapuszczam razem z wami. Ale jest cudnie. Boże, jak mi się tutaj podoba. Słuchajcie, tam jeszcze tam w oddali, tam hen, hen daleko są domy. A tutaj nie ma drogi asfaltowej. To jest zwykła droga. Ja wiem, ja się tym zachwycam, ale no u nas, przynajmniej w okolicy, gdzie ja mieszkam, jest dosyć gęsta zabudowa. Tutaj też jest gęsta zabudowa, ale jakoś tak ta infrastruktura jest tak zrobiona, że jest to nie do pomyślenia. Tutaj jest chyba jakiś opuszczony dom. Zaraz sobie zerkniemy. Czy nie, że do środka, chociaż bramka jest otwarta, więc dla urbeksiarzy to całkiem niezła miejscówa. Tak, jest to opuszczone. Widać tutaj, że ten domek jest opuszczony. O Jezu, patrzcie, jaki kot! <laughs> Ale się wystraszyłam. No tygrys. Jak tygrys. No tutaj już ludzie mieszkają, jest pranie na zewnątrz. Jest chodnik, patrzcie, od brameczki do chodnika jest chodnik. Więc fajnie. Pięknie. O, tutaj się nawet dom buduje, spójrzcie. Albo zaczął się budować i nie skończył. Tak też mogło być. Tutaj. Patrzyłam, myślałam, że to ktoś od nas wychodzi, ale nie. Pięknie, słuchajcie. A, spójrzcie tutaj. No, taki trochę slums, ale, ale mi to odpowiada. Słuchajcie, jest pięknie. No i pani pali papierosa w drzwiach. Fajnie, podoba mi się. Powiem wam, ja, ja jestem zachwycona tym klimatem i są to moje pierwsze tak klimatyczne wakacje w takim <laughs> miejscu i chyba bym tego nie zamieniła. I ja już nawet mówiłam, że w przyszłym roku przyjedziemy tutaj na dłużej, bo ja chciałabym się tutaj wybrać właśnie na taki spacer, nie tak jak teraz, na szybko, żeby wam pokazać. <gasps> Jezu, ja tam wam muszę pokazać, spójrzcie na to. Ja nagrywałam przedtem pod słońce, ja tego nie widziałam. Spójrzcie, jakie to są maleńkie kociaki. Jakie cudne! Hej! Jakie kochane! Ojej, patrzcie. Nie, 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 nie idziesz ze mną. Ja nie dotykam obcych kotków, ale piękne jesteście. Gdzie macie mamę? Czy ta ruda kocica to może była wasza mama? Ktoś dba o te kotki, bo miały tam miseczkę z wodą. Także kotki są tutaj zaopiekowane z tego, co widziałam, i wygrzewały się na słoneczku.
Yy, na czym ja skończyłam? Aha, już wiem. Skończyłam na tym, że yy, w przyszłym roku chciałabym tu przyjechać na dłużej, na takie dziesięć dni. Yy, droga tutaj jest bardzo fajna, powiem Wam. Ja jestem z południa Polski, więc nad Polskie Morze jadę około siedmiu ośmiu godzin. Tutaj przyjechaliśmy w sześć godzin i dużo spokojniejszą drogą. Przynajmniej dla mnie. Mi się wydawało, że jedziemy tak jakoś, jechało się mi spokojniej i lepiej jak nad Polskie Morze. Nie było tych wszystkich tirów na autostradach i w ogóle, ale też nie było autostrad, słuchajcie. <laughs> Coś za coś. I mega, mega fajnie się jechało. Nie czułam się zmęczona tą podróżą. Przede wszystkim nie czułam się zmęczona podróżą. Nad Polskie Morze jak się przyjeżdża, to się już jest zmęczonym. A tutaj jakoś ta trasa zamknęła się w takim czasie, że nie czułam się zmęczona. To jest dla mnie bardzo ważne. Miejscowa jest super moim zdaniem. I potem jeszcze nagram Wam kilka przebitek z telefonu, właśnie z drogi nad jeziora, bo już nie będę brała aparatu, słuchajcie, bo nie chce mi się go pilnować nad tym jeziorem. E, Nagram Wam kilka przebitek z telefonu i połączę tego vloga takiego trochę z aparatu, trochę z telefonu. I co? I popowiadam Wam może jeszcze, jak wygląda sytuacja nad jeziorem, bo tam będą raczej przebitki z podkładem muzycznym, więc tylko bardziej to pokażę, niż będę opowiadać. Niech Was światło nie zmyli, nadal mamy dzień, słuchajcie, <laughs> ale przyszłam sobie tutaj do tego naszego wiatrołapu, werandy, nie wiem jak to nazwać, ale na dobrą sprawę, <laughs> na upartego, wyspałyby się tutaj jeszcze co najmniej ze trzy osoby, także nie jest tak źle. Widać, że to jest pomieszczenie dobudowane, bo wychodzi tutaj <laughs> zewnętrzne okno z kuchni na nie, ale <laughs> powiem Wam, nie przeszkadza mi to totalnie. No jest to taki dom mm, przystosowany już chyba pod turystykę po prostu. Wydaje mi się, że ta część, gdzie my śpimy, też jest taka trochę bardziej dobudowana albo przerobiona z <laughs> jakichś pomieszczeń gospodarczych dobudowanych do domu. Jest to wszystko przystosowane właśnie pod y, przyjezdnych. Nie wiem, na ile tu jest przyjezdnych, takich jak my z Polski, bo głównie tutaj widzimy samych Węgrów, więc nie wiem, czy to jest taka popularna miejscówka dla osób spoza. Tak zobaczcie, spójrzcie, jaką ja mam w ogóle twarz y, upoconą. Jest tutaj bardzo, bardzo gorąco. Ale co chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam trochę jeszcze popowiadać na temat samego jeziora. Woda w jeziorze jest bardzo ciepła. Bardzo długo, jak Wam wspominałam, jest płytko. Bardzo daleko jest właśnie, idzie się taką płyciutką wodą, ona się tam stopniowo troszeczkę podnosi, ale wody po kolana to jest chyba z pięć metrów, a później tam jest gdzieś metr dwadzieścia, więc jest to bezpieczne dla dzieci. Nie ma dużo osób, słuchajcie, dzięki czemu Wy te swoje dzieci doskonale widzicie i wiecie, że jest bezpieczniej. Co jest też moim zdaniem mega. Sama woda w tym jeziorze do krystalicznie czystych nie należy. Zejście, ta plaża też jest taka... Hmm, No, szalone lata dziewięćdziesiąte bym powiedziała, kocyki rozkładacie sobie na trawie. No, wiecie, no nie wszędzie są piaszczyste, kamieniste plaże. Tutaj jest tak bardziej swojsko, wiejsko bym powiedziała, mm, tak trochę P R L-owsko, ale ma to swój urok, ma to swój klimat i bardzo mi się to podoba. Na terenie za wstęp w ogóle się płaci, nie pamiętam dokładnie ile, napiszę Wam tutaj na dole, zapytam mojego męża dokładnie, bo to zawsze on się tym zajmuje, ja się tym nawet nie interesuję, pilnuję w tym czasie dzieci, słuchajcie. Więc wstęp jest płatny, My wchodzimy, wiem, że my wchodzimy na dwa plus dwa, czyli dwoje dorosłych na dwoje dzieci. Dodatkowo, co Wam mogę jeszcze powiedzieć, na terenie jeziora jest strefa gastronomiczna, są toalety, jest ich więcej, jest tam kilka budek, jeszcze jest jakaś z kawą, są tam jakieś takie, wiecie, duperele typu stoisko z jakimiś błyskotkami, poszewkami na poduszki, jakiś jeden strój kąpielowy tam widziałam, taki, wiecie, miszmasz, nic konkretnego, a, a takie naciąganie tak naprawdę. Strefa gastronomiczna to taka jedna, jest taka jedna trochę większa i tam jest kilka, w rzędzie takich kilka, powiedziałabym, budek, ale to będzie wszystko jeden właściciel. Tam tylko te budki różnią się tym, co można w nich kupić. Jest budka z pizzą, budka z langoszami, budka z czymś słodkim, budka z frytkami, nuggetsami. Bardziej to jest chyba w ten deseń podzielone. I to jedzenie <laughs> jest takie jak tu wszędzie, powiem Wam. Czy jest dobrze? Jest tanio. W restauracjach też nie jest za drogo. Powiem Wam, że za takie koryto, które zamówiliśmy dla naszej czwórki, bo miało być na cztery osoby, tam było tyle mięsa, tyle ryżu, tyle frytek i tyle takich warzyw z patelni. To były chyba warzywa, ale to były takie nie takie warzywa jak u nas z patelni. To było takie, mm, takie bardziej gulaszowe te warzywa. To za to zapłaciliśmy dwa tysiące dwieście forintów, więc na nasze to jest około dwieście trzydzieści złotych, coś takiego. A pojedliśmy tym, zaraz Wam powiem, ile osób tym pojedliśmy. Nasza czwórka, dwie ciotki i nie wiem, czy jeszcze ktoś tam, no z siedem osób tym pojadło i jeszcze by zostało. Pchaliśmy już tak naprawdę, każdemu dopychaliśmy na siłę, żeby jeszcze ktoś coś zjadł, bo była to naprawdę ogromna porcja za te pieniądze. Więc tutaj, jeżeli chodzi o jedzenie, no czy jest dobre? Nie do końca, czy jest tanio? Tak. Mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że jeżeli chodzi o wyżywienie, to nie jest ono jakieś mega drogie. Ciekawym faktem jest to, że sklepy tutaj czynne są do osiemnastej czy do osiemnastej trzydzieści i później już wszystko jest pozamykane. Basen, znaczy basen, Boże, dlaczego mi się cały czas kojarzy to z basenem? Jezioro czynne jest do godziny dwudziestej bodajże, bo tak widziałam takie napisy tam gdzieś na, mm, Na przebieralniach. Tam chyba pisało, że jest czynne w godzinach dziesiąta rano, dwudziesta, więc też to jest ograniczone czasowo. No ale też później co tam robić, wiecie, tam nie ma co robić, to już tak chyba siedzieć miejsca na grilla, tam nie ma takich rzeczy, to tam nie zrobicie. Jeżeli ktoś jest właśnie głodny, to albo ma swoje kanapki, albo stołuje się w strefie gastro. No i tak, tak to tutaj mniej więcej wygląda. Tak jak mówiłam, resztę dogram Wam w drodze na jezioro, jakieś przebitki, jak to tutaj wygląda, bo to miasteczko, wioska, wieś, miasto, nie wiem co to jest. Jest bardzo klimatyczne i takie właśnie mm, mocno zamknięte w takich dawnych czasach. Jak kiedyś oglądałam serial Daleko od noszy, od, Boże, daleko od noszy, co ja pierdzielę, Daleko od szosy, to właśnie ten serial mocno mi się tutaj zaraz yy, przypomniał, <laughs> jak zobaczyłam, jak to tutaj wygląda. Mi się tutaj podoba i tak jak mówię, ja chciałabym tutaj wrócić, bo to jest idealne miejsce, żeby odpocząć. Odpocząć od zgiełku, od ludzi, od miasta, od takiego mm, życia na wysokich obrotach. To tutaj jest taka możliwość. I ja myślę, że z tego miejsca ja się już tutaj z Wami pożegnam, bo wątpię, żebym dogrywała jeszcze zakończenie do tego vloga, bo dorzucę tutaj tylko przy kilka przebitek, tak jak cały czas powtarzam się, dorzucę kilka przebitek z telefonu, jak to wygląda w drodze nad jezioro, nad jeziorem yy, i bardziej na takiej zasadzie. Nie będę tam brała aparatu, bo chodzimy na nogach i mamy około piętnastu minut na nogach i nie chciałabym się tam tego aparatu też pilnować, słuchajcie, bo jednak to sporo miejsca zajmuje, więc z tego miejsca y, dziękuję Wam za oglądanie. Miało nie być, jest króciutki vlog, taki podsumowywujący bardziej ten wyjazd i to, jak tutaj jest, niż pokazujący, co my tutaj robimy, jak spędzamy czas. Ale tak jak mówiłam, jest nas tutaj dużo i, i nie czułam tego, żeby nagrywać, bo chciałam, żeby każdy czuł się dobrze, a wiecie, wyciąganie aparatu, no to każdy by się stresował, czy jego tam gdzieś nie ma, czy dobrze wygląda i tak dalej. Więc yy, stwierdziłam, że nie będę tego robić. Trafiła się okazja, więc wyciągnęłam aparat, powiedziałam co i jak, ale myślę, że to będzie na tyle, więc z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych vlogach.